Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Tak nietypowo w czwartek. Koniec leniuchowania, koniec majówki. Bierzemy się ostro do pracy, chociaż za niedługo weekend, niektórzy już będą mieli wolne. Ale ja nie o tym. Dzisiaj nie gotujemy. Dzisiaj przekazuję Wam normalnie wiadomość, która jak zwykle zwali z nóg, bo okazuje się, że mamy raty 0% na Thermomix. Tak, słuchajcie, często się o nie pytacie, kiedy minie już termin ich rat, więc macie je znowu. Możecie zakupić Thermomix sam, Thermomix w zestawie z małym przyjacielem, z friendem, albo samego frienda. Mieszacie, kombinujecie, zestawiacie po swojemu. Dodatkowo możecie mieć przedłużoną gwarancję na Thermomix, także kombinacji jest wiele. Możecie mieć Thermomix z przyjacielem, możecie mieć osobno przyjaciela, jeżeli już macie Thermomix. Ja zachęcam. Słuchajcie, promocja jest do końca miesiąca, ale nie czekajcie, nie czekajcie, bo za chwilę się obudzicie, a to już będzie po promocji, więc jeśli macie ochotę, zapraszam, dzwońcie, piszcie. A tak jeszcze Wam wspomnę dla osób, które polecą mi osobę kupującą. Oczywiście mamy katalog prezentów. Nie musi ta osoba posiadać Thermomixa, prezent może zostać tylko za to, że poleci mi tak zwanego klienta. Także kochani, raty 10, 20, bez oprocentowania, bez żadnych ukrytych kosztów. Cenę Thermomixa, czyli 5995, dzielicie dokładnie na 10 lub 20. Zapraszam, pokażę Wam, jak to się robi, jak się gotuje, jak smacznie przyrządzić potrawy, jak zaszaleć z potrawami różnej kuchni. Mam nadzieję, że oglądacie mój kanał, więc wiecie, co się dzieje. W języku polskim macie ponad 5000 przepisów. Oczywiście możecie korzystać z przepisów z całego świata. Także dzwońcie, piszcie, ja pomogę, doradzę i będziemy się cieszyć z tego, co mamy, czyli z Thermomixa korzystamy. Buziaki, pozdrawiam Was, pa pa!